Zaraz kupię sobie. Mam nadzieję, że też będzie fajnie.
I się robiłem, to jest na wyspie.
Aha. Ja nie, ja nie robiłem, robiłem jedynkę i czwórkę chyba, bo więcej nie chciałem. Jakoś nie miałem, nie było ludzi do tego wcześniej. O, auta. Nie znam się na tych autach. Kurczę. Liberatora weź se, nie teraz.
Nie, ja.
<laughs> O, weź, weź, weź se bugi.
Nie. Okej, mam auto.
Ja se bugi wziąłem. <clears throat>
Ja tak samo. To jest najlepsze auto.
No. Szybko. Dobra. dwadzieścia pięć tysięcy, tak? No to w miarę, no to dosyć bardzo. O nie, myślałem, że to jest inne bugi.
Myślę, że...
Myślałem, że to jest tamto, że ta, te inne, co można kupić se, co kiedyś mieliśmy.
Jedne.
Nie wiem, czy pamiętasz.
Tam to jest Swifta, to jest. To jest Swifta.
Aha. Serio, ktoś sobie Dominatora wziął?
A Liberatory.
<laughs>
Liberatora.
Ale wiesz, że ma przewagę taką, że nikt go nie zrzuci chyba, nie? Co oni za auta wzięli?
Jeszcze zrzuci.
Ja nie wiedziałem, ja nie znam tych aut. Nie znam nazwy. Nie wiedziałem. Wzięliśmy chyba najgorsze auta.
Ciekawe. Nie, właśnie. Bo oni się będą obijać od nas.
O, ktoś zginął.
Widzisz, jak ten Liberator lata.
Ej, to ja mogę liczyć tylko na to, że oni będą nas ten... Że oni sobie się sami pozabijają. <gasps> Nie! Co ja zrobiłem?
Bye bye!
Ja chciałem kogoś wbić i...
Zepchnąłem jednego.
Jeden na jeden został. Pewnie z Liberatorem, nie? Co ten robi? No on spadnie! No co za typ! Jaki idiota. Ja chcę auto zmienić.
Mm. Teraz już nie zmieni, jest późno.
Czemu?
Wybrałeś taki, jesteś cienki.
Ty też wybrałeś takie.
Liberator tylko nie ucierpiał. No.
No bo Liberator to pod Liberatorem wszyscy przejeżdżają na nie.
No właśnie o to chodzi, on wyskakuje wtedy, jak się rozpędzi.
To niech się pierw rozpędzi.
To auto jest fajne właśnie do tego teraz.
O ja nie wiem. Teraz musimy wygrać. Jadę na tego, na Liberatora.
Jadę z tobą.
Jest, sam się zabił jeden. Dawaj, spychaj go.
Nie, prawie spadłem. Nie, spadam.
Jechałem na kółkach.
Jest, wypchałem chyba jednego. Jest, udało mi się.
Swojego chyba.
Nie, mojego. Znaczy, <laughs> przeciwnika.
<laughs> Swojego chyba, nie.
Nie, ej.
Ej, pomóż! Liberator leżał. Pomóż.
Ja się tylko tamtego obawiam, bo on jest dosyć dobry.
Ej.
Co?
Żyje.
Ej, ten prawie chciałem, chciał w ciebie wjechać tamten.
Prawie Szybko do wody go.
Ja zaraz sam wpadnę do wody.
<laughs> Wow. Ha, wykiwałem tego tego.
Jest! Jest!
Udało mi się.
Dobra, został nam liberator.
Liberator.
Dawaj.
Można zastąpić. Ciśnij w niego. Ciśnij teraz. Dawaj.
Daję, staram się.
Dawaj.
<clears throat>
Znowu go.
Boże, ja tego to...
Jak on po mnie jeździ.
<laughs>
Ciśnij go.
Nie da się go zabić.
Idź go za oponę i rzuć do wody.
Jest! Aj, spadam.
Nie.
Mam pomysł, jadę się rozpędzić, czekaj.
Daj się.
Nie martw się, ja sobie dam radę.
Wypędzić idzie. Już tam się.
Ej!
O!
Dawaj go.
Nie no, naprawdę. Weź się roz... Telewizor mi się za... Nie wiem.
<laughs>
Wsteczny.
No szybko. Bo nie będzie mniejszy obszar. Ej, a chodź, zostawmy go. Chodź, odjedźmy kawałek.
Poczekaj! Bij go na razie, bo on mnie zepchnie. Ej, kurczę. Już chyba telewizor.
Ej, ej, prawie bym wpadł.
Dobra.
Się rozpędziłem i on mi odjechał.
A kręcimy się tak wokół niego trochę.
Okej.
<laughs>
Okay. <laughs>
On nie będzie wiedział, o co to ma.
Jezus. Ej, stara. O Jezus, nie.
Ej, <laughs> Dawid. Obszar jest.
Daję go.
<laughs> Ale ja jestem liberatorem, to zwykły nie.
<laughs> No kurde, co to ma być?
No.
Nie no, z nim się nie da.
Ale on z nami też. Nie może.
<laughs> Bo przejeżdża po, po, po nas, a my pod nim. Nie! Jezus. <laughs>
Wow, ja też bym wypadł. Ej, to się pomniejsza, czy mi się wydaje? Się pomniejsza.
Te. Co? Nie!
No.
Nie! Proszę nie!
Wow, bym wypadł.
Nie!
Dawaj.
Nie! Nie!
Tak.
Nie! Nie! Jest! Jest! Jest!
Tak.
Jest! Jest! Dotrwaliśmy.
Udało się.
Jest!
Jezus Maria.
<laughs>
Ja... Ale to się pomniejszało.
O Boże, ale walka z Liberatorem.
Tak patrzę. Tak patrzę, to było chyba mniejsze.
<laughs> Chyba mniejsze.
Znaczy większe.
Czujesz, a my tak, my tak, my tak obydwaj siedzimy pod Liberatorem, a to się tak zmniejsza, zmniejsza.
Większe.
<laughs> No my to tu najlepsi jesteśmy.
Musimy znowu zostać tym liberatorem. No. Zostać tym liberatorem.
No. Ale fajne to jest.
<laughs> Ale fajnie było. No.
Jedziemy na nich tam. Na Liberatora.
Liberator!
<laughs>
A już jeden spadł.
Nie, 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 nie.
A nie.
Nie, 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 nie. Ops, swojego bym wepchnął. Wpycham tego jednego do wody. No nie.
<laughs> Do wody. O, moim jest ostrożny nawid.
Jest! Liberator poszedł! No nie, nie poszedł, co?
Nie poszedł. Wrócił. <laughs> Ale to się masakra dzieje. Jak ten obrywa, ten coś tam jąc.
No.
Tak go poprzebierali, że
<laughs>
po całej mapie polatał.
Jest, poszedł. Nie, nie! Pycha, nie!
Nie!
Zginąłem.
Dawid.
Ej, ale auto nie wybuchło, tylko ja wyleciałem z auta.
Już. Musisz to wygrać. To jest straszne. O, o. O, o. Nie!
Nie. Przegraliśmy.
Próbuj teraz spaść.
Nie, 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 nie.
Czemu nie? Liberator prawie był.
Nie!
<laughs> Jak leciał ten gościu w kosmos.
No i przegrana, nie. A tak się zmieszało, że musiało.
Dawid, masz dotrwać do końca ze mną.
Tak się zmieszało, że poginęliśmy.
No nie... Masz dotrwać do końca. A nie ty sobie, kurde, ten i giniesz.
Staram się. <laughs>
O, bo, ale jaja.
Myślisz, że tak łatwo?
Tak, bardzo łatwo. Ja jakoś dotrwałem, ale tylko potem zginąłem.
No właśnie.
Właśnie potem, a nie od razu. Jak ty.
Sumo drugie. Runda czwarta. <clears throat>
Sumo dwa, a nie drugie.
Ja ciężko to z pierwszej osoby robić.
Nie, <laughs> nie czuję.
<laughs> Ja też. O, ten liberator tutaj tak fajnie se. Ło! Nie! Wszyscy polecieli do wody.
Dawid.
Nie.
No cieniasie, nie umiesz. Nie umiesz grać. Nie umiesz grać. Mówiłem, żebyś dotrwał chociaż trochę do końca.
Mm.
Czemu? Idź. Idź pan. To chyba przegramy, nie mamy szans. Nie, nie.
Nie.
Nic nie mówiłem, że wygramy.
Tak, tak. Jeszcze ostatnia runda teraz. Super, po prostu super. Już nie wjeżdżam na Liberatora.
Ja wjeżdżam.
Ja nie, bo wjechałem i przejechałem pod nim i wpadłem do wody.
Aha, to przez tego liberatora wjechałeś.
No. Może być trochę szum, bo jest, bo odkurzacz jest włączony.
To panie na odcinku odkurzacz włączasz.
No kurde, wpadłem do wody. Wpadam.
No
Żyję.
nie, nie wpadaj.
Żyję.
No. A nie słychać nawet szumu.
Nie? To dobrze.
Nie, pomóż, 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 pomóż. Ja!
Nie!
Przeciwnik mnie uratował. No Dawid!
No tamtego jest, udało się.
Nie! Jest!
Tamtego chciałem wepchnąć.
Żyje. Aha, to okej, myślałem, że we mnie.
<laughs> Tak.
Ludzie może chcieli się pozbyć konkurencji.
Kurde, fajny, fajny jest ten Jeep, ten. Fajny jest nawet. Ja bym go chciał.
No. Nawet też.
Kogoś innego spycham, a nie Liberatora. Jak na dwórku? No, dajesz na niego. Wbijamy go do wody. Nie, nie mnie.
Trzymam go.
Nie mnie!
<laughs> Uratuję cię.
Jest, żyję. Dobra, ja to...
Jest! Widziałeś to? Chłopie, na odcinku moim zobaczysz.
Ja tu zostanę. Ej, ja tu zostanę, wiesz. <laughs> Ja co tu może zostanę jeszcze chwilę. Co?
Nie.
No Jezu, teraz odkurzacz pewnie słychać.
Nie.
Nie? Serio?
Nie.
Fajne te kropki. Szybko, szybko. Guys, wygramy to jeszcze, mamy szansę. No słuchaj, nie daj mu uciec. Nie daj mu uciec. Kurczę. dziewiętnaście sekund będzie się zmieścić. No. No dobrze. I znowu Liberator został.
Ale to zrobię z tym.
<laughs>
<laughs>
Jest! Szybko! Jest!
Wow.
<laughs> Jeszcze jedna runda.
Ale piękne to było teraz, nie? Tylko ty zlamiłeś.
Tak.
No nie.
No nie.
Ale się w to fajnie gra w te sumo, kurczę. Wciągające. Czemu w to nie graliśmy wcześniej?
Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia.
Tylko same kurde misje i w ogóle dla kasy wszystko.
No.
A nie dla zabawy.
A teraz, a teraz to robisz dla kasy czy dla zabawy?
No dla zabawy.
A, pewnie. <laughs> Teraz, teraz wygramy i chyba jest koniec.
O, szósta runda już.
Tak mi się wydaje.
Mi też się tak wydaje. O ile wygramy, nie?
No trochę za długi.
W ogóle.
Trochę przeciągamy ten odcinek.
Trochę. Ja nie wiem, czy mi się nagrywanie nie włączyło. Nie wyłączyło.
Ja też nie wiem.
Na Liberatora wszyscy. Tak, tak.
Ja tam nie jadę. Jest!
A, spadł dzięki mnie. Kolejny.
Nie! Liberator mnie spycha. Fuch, żyje.
No, co za ludzie we mnie wjeżdżają?
Znowu tylko Liberator został.
Dawaj Liberatora. Nie, jest ten typ z tym bugiem.
Aha.
<clears throat> No spadaj na dół. Już prawie. Wyjeżdżaj tam do niego.
Się najeżdżają się.
On nas... Nie! Nie! Żyję.
No nie gadaj, że...
Pomóż! Pomóż!
Już, już.
Pomóż!
A na...
Jest!
Jeszcze... Dobra.
Żyję!
Pchamy go.
Żyję.
Ej, pomóż mi, pomóż.
Ja tego spycham.
Co, co to jest?
Jest.
O, spadł, dobra. Liberator.
<laughs> Okej. <clears throat>
Ha, sobie biegniemy. <laughs> Każdy podróż poza liścia.
Teraz trzeba czekać, aż się będzie pole zmniejszało i atakujemy.
No i... A. Będzie jak taki byk.
Jezus! Co? Nie!
Znowu nie dotrwałeś do końca. A tak miło było.
Kurde. On na dwóch kółkach tak szybko mi ruszył. Na tylnych dwóch kółkach pojechał i tak szybko ruszył, że do... tak się rozpędził.
No nie!
Nie! Nie! Nie! Proszę, nie! Ręczny, trzymaj ręczny! Trzymaj ręczny!
Nie!
Aaaa! Jest!
<laughs>
Nie! Nie!
Ajajaj.
Nie! Nie!
Jakie to malutkie.
Nie! Nie!
Nie!
Nie!
Jakie to malutkie.
Jest! Wygraliśmy.
Jakie malutkie, jakie...
Wygraliśmy. Jeszcze jedna.
Run... Co?
Co? Która to ósma?
Jakie to było malusie.
Ej, to ile kasy za to będzie, nie?
Y... No. A już to było takie malusieńkie, nie?
No. Kurde, przeciągamy ten film, przeciągamy. Trudno.
No kurde, strasznie długo.
Życie. Życie. A chociaż jest fajny, ciekawy. <clears throat> Dobra, mam nadzieję.
No.
Siódma runda. Chyba ostatnia. Mam nadzieję.
No, chyba tak. Też mam nadzieję, że jest.
Lecimy. Kurczę, jak na zawodach się tak dziwnie...
W sumie nie mam nadzieji, że jest tak.
Kurczę, ale jeszcze nigdy Liberator nie poszedł pierwszy, nie, nie zginął.
Czemu na zawodach?
Chyba, nie wiem, nie pamiętam, nie przypomina mi się przynajmniej.
Nie wiem. No nie. Nie, nie poszedłem.
Uważaj!
Co?
Na dwóch kółkach. Bocznych.
O, damy, dajemy, dajemy tego.
Dawaj go, dawaj go. Dawaj go.
Kurczę.
Kurczę. Kurczę, fajne te auto nawet. Ten czupek.
O, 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 dobra.
Dawaj Liberatora. Kurczę.
Nie mogę, muszę się odsunąć. O, goni, goni mnie, goni mnie.
Ej, goni cię.
Eee!
Nie.
Odjeżdżam.
<laughs> Uciekaj. Uciekaj.
No nie, nasz pojechał se. Do wody. Zostaliśmy sami.
S. No. Dwa na trzy.
<clears throat>
Ej, dwóch na mnie, pomóż mi. No pomóż, Dawid. Jest.
Już jadę.
Pomóż, pomóż.
Jadę, Liberator mi przeszkodził.
Jest, spadł jeden. Spadł jeden.
Nie, nie, nie,
Weź go, weź go. Jest.
nie.
Jest.
Nie, nie, sorry.
Jest Dawid. No, popchnąłeś mnie.
Sorry. Nie.
Ale dwóch trąciłem.
Postaram się przeżyć, ja nie obiecuję. <clears throat> Daj, daj na Liberatora. <clears throat> O, jak mi przykro. Nie!
O, jak mi przykro.
Jest! Wjechał. Proszę, proszę.
Uważaj, Liberator za tobą.
Nie.
Liberator.
Zostaw mnie. Ej, ale jakby wjechał we mnie, to by wpadł do wody, więc...
No. Ale beka.
Nie dam mu teraz tu przeżyć. <clears throat>
Ciśnij.
Mam pomysł.
trzydzieści sekund.
No. Wyobraź sobie, że trzyma tutaj czerwoną taką y, szmatkę. Byk.
No.
Dawaj, byku. Dawaj. <laughs> No czemu nie biegnie? <laughs> No może podejdę. Nie chcę, no. Zero jest, dobra. Daj, to wygram to.
Ja. Ty. Mhm, mhm.
O! O!
Hamuj. Jezu.
Dobra, to ja może w kółko pojeżdżę trochę.
A ty... Bo wkurzasz byka.
<laughs>
Warknął na...
Jest, żyję. Da.
Nie wierzę w twój fart.
Jest!
Na dwóch kołach pojechał.
O, <laughs> o Boże, jak się mi udało.
Ale to mało już.
Wyla... Jest! Jest!
Jest!
Wygraliśmy. Jest.
Rozgrywka jest, pięknie.
Dziękuję, z... dziękuję za grę. Jest. czterdzieści jeden tysięcy.
E,
Uło.
tyle co tam.
Jest. Dziękuję za grę.
Tylko tam było czterdzieści jeden tysięcy.
Żegnam się. Żegnam się. Do widzenia.